Witam Was serdecznie. Dzisiaj nietypowy odcinek. Odcinek z mojego garażu. Z garażu Wikinga. Dlaczego taki nietypowy odcinek? Chyba nie muszę nikogo uświadamiać w Polsce, jaka jest pogoda. I wiatr plus deszcz nie uniemożliwiają wyjście do lasu. Dlatego postanowiłem nagrać coś w pomieszczeniu. Dodatkowo, zanim przejdę do sedna sprawy, a jak widzicie w tytule chodzi o tę kuchenkę, która stoi tu przede mną. Jest to Magnum od Pirana wersja 2.0, czyli drugi wypust. I wszystko dzisiaj o niej. Oczywiście czym ona się różni od jedynki, jak ona wygląda, z czego się składa, jak się składa i jak się rozkłada. To wszystko dzisiaj o niej w tym odcinku. Oczywiście zrobię sobie jakąś kawę, może herbatę, bo już kaw dzisiaj chyba z 3 strzeliłem, dlatego może sobie odpuszczę. Ale zanim przejdę do tego wszystkiego, chciałem Wam opowiedzieć o tym, że posiadam nowy mikrofon, z którego właśnie mnie słyszycie. Oczywiście ten mikrofon oryginalnie wyglądał troszkę inaczej, ja go zmodyfikowałem, przerobiłem. Musiałem założyć miśka pluszowego ze starego mikrofonu, ponieważ oryginalna gąbka by bardzo szeleściła a mikrofon w dotyku zgrzytał. Dodatkowo nie jest to wodoodporne, więc jakakolwiek kontakt z wilgocią czy deszczem naraz mógłby to spalić, dlatego troszkę to okleiłem. Oczywiście w kolorze kamuflażu, aby było to był on mniej rzucający się w oczy, gdy będę w lesie czy gdziekolwiek, czy nawet na wyprawie, na którą się udaję już za 3 tygodnie. To właśnie będzie dobrze mnie słychać, mam nadzieję, i nie będę musiał latać z jakimiś kablami ani z niczym. Poza tym, jak tłumaczyłem ostatnio, telefon, którym nagrywam, nie ma wejścia na mini jack, więc nie miałem możliwości podłączenia mikrofonu. Jest to teraz na Bluetooth i mam nadzieję, że słychać mnie lepiej. Teraz mogę oddalać się, nie muszę stać przy telefonie i nie słychać całego otoczenia z pewnością, a bardziej mnie słychać. I o to do tego dążyłem, o to mi chodziło. Tak dzisiaj, taki odcinek. Oczywiście na jutro, na kolejny odcinek, bo to tam nie wiem kto kiedy ogląda. Na kolejny odcinek mam świetny plan pomieszać urbex z bushcraftem, powiedzmy. Choć nie do końca taki to bushcraft, ale no, z takim wypadem leśnym. Oczywiście ja nie będę urbexiarzem i nie chodzę na urbexy, po prostu przyjeżdża do mnie taki zamiar, zobaczymy jak pogoda dopisze. Ma być strasznie.
Więc może być ciężko, ale plan jest taki, że przyjeżdża do mnie mój kolega z pracy, który zajmuje się urbexem, też prowadzi swój kanał, taki mały kanałek ma, dopiero jest takim początkującym youtuberem, ale faktycznie tych miejsc chodzonych i tego wszystkiego ma naprawdę bardzo dużo, więc już jakieś tam doświadczenie i pojęcie ma. I razem z nim chciałem gdzieś wyjść, pokazać mu jakieś, połazić z nim po jakichś tam ruinach, budynkach, coś w tym stylu, a przy okazji zrobić sobie gdzieś jakieś może ognisko, coś zjeść, czegoś się napić i zrobić sobie taki urbexowo-bushcraftowy odcinek. Takie są plany, czy pogoda dopisze, czy pozwoli, to zobaczymy. Miałem w ogóle inne plany na ten weekend, 2 dni chciałem sobie przeznaczyć sobotę i niedzielę. Sobotę na przebudowę chaty Wikinga, a niedzielę na pójście na zrzuty. Jednak chyba jedno i drugie mi odpadnie, bo pogoda nie dopisuje, chyba że w niedzielę jeszcze mi się uda na te zrzuty się wybrać. Okaże się i to zobaczymy oficjalnie. Tak? Na razie ciężko mi jest powiedzieć, no i nie wiem. Wiem tylko tyle, że chcę przejść do tematu kuchenek, no bo dzisiaj o tym jest mowa. Szybko przejdę do tematu kuchenek. Przede wszystkim, jak widzicie, kuchenka Scout oraz kuchenka Big Daddy dostały ruszt. Na kuchence Scout ten ruszt naprawdę robi robotę, bo kuchenka Scout jest dużej średnicy. Dużej, średniej średnicy można powiedzieć, bo są mniejsze, większe kuchenki u Pirana i ta ma taką średnicę średnią, ale większą na przykład od Big Daddy'ego. Ale oficjalnie kubek wpadałby do środka i trzeba było kłaść jakiegoś tam śledzia i w ogóle, i w ogóle. A teraz ma on ruszt taki krzyżakowy, bardzo prosty w złożeniu, w założeniu, a robi swoją robotę. Kolejny ruszt, jaki dostał, to Big Daddy. Ten ruszt naprawdę wygląda nawet świetnie. Oczywiście Piran pomyślał o wadze i w najgrubszych miejscach porobił otwory w tym ruszcie. Ruszt się składa aż z 4 elementów. Można naprawdę bardzo drobne, malutkie rzeczy stawiać na tym ruszcie. Nic nam nie przeleci do środka, nie wpadnie nam w ten ogień. Jest świetnie i choć ja wiem, i to jest opinia nie tylko moja, ale także i bardzo wielu youtuberów i osób testujących Big Daddy'ego, że Big Daddy jest mało stabilny. Po założeniu tego rusztu Big Daddy nawet nie lata. Wzmocniło to całą konstrukcję. Ale przejdźmy do kuchenki Magnum, bo dzisiaj o niej mowa. To jest kuchenka stara Magnum, a to jest kuchenka nowa Magnum. Nie różnią się wielkością ani średnicą. Wielkość ich i średnica, wysokość i średnica, ich wysokość, szerokość i średnica jest taka sama. Jednak wagowo różnią się potężnie, diametralnie bym powiedział.
Wystarczy zobaczyć na starą kuchenkę Magnum, która w środku pod spodem miała pełną blachę. Blachę grubą, pełną blachę, która robiła jako spód popielnika, że żaden żar ani popiół nie wypadał nam na zewnątrz. No to też takie bardzo w sumie to było mądre, przemyślane. W niej się paliło, z tego co pamiętacie, ja już testowałem, ja korzystałem z tej kuchenki bardzo, bardzo wiele razy. I co? I ta kuchenka, w niej paliło się naprawdę rewelacyjnie. Jest to duża kuchenka, można na niej stawiać duże garki, duże patelnie, można zrobić normalnie sobie w niej ognisko, ale zabezpieczone. Normalnie możemy tu w środku robić sobie w niej ognisko, możemy tu już rzucać grubsze patyki, grubsze gałęzie. Ma oczywiście możliwość przekładania i tutaj rusztu, bo ruszt w kuchence Magnum był taki sam, na takiej samej zasadzie działał jak w kuchence Big Daddy, czyli wąski ruszt z raperzy. I ta kuchenka miała właśnie w taki sposób zaprojektowany ten ruszt jak w Big Daddy, że on po środku w sumie tylko był. Ten żar potrafił spadać gdzieś tamtego. Faktycznie między jednym a drugim, wtedy spodem a tym rusztem tworzyła się taka powierzchnia, w której faktycznie osiadał popiół, a żar mógł się dalej palić. I no to też było fajne rozwiązanie. Ten ruszt można było wyciągnąć i przełożyć go wyżej, aby kuchenka miała możliwość korzystania także z paliwa stałego. Tak to wyglądało. W nowej kuchence 2.0, oczywiście w drugiej wersji, zostało to wszystko ulepszone moim zdaniem. Ulepszone z tego względu, że pozbył się Piran po pierwsze grubego spodu, zrobił ten spód cieńszy, ale z otworami, takimi jak znajdują się w skaucie. I nie potrzebuje tego drugiego rusztu, bo dostęp powietrza już jest od dołu. Delikatne otworki wystarczają na to, aby w niej się paliło. Dodatkowo ma te swoje loga po bokach, oczywiście w formie znaczka Pirana, które umożliwiają dopływ powietrza do tego ognia i to się pali. Na pewno się będzie palić, to bo jeszcze kuchenka nie testowana, ale dzisiaj nie będę jej testował, bo jestem w garażu. Znaczy będę testował ogniem żywym tak zwanym. Będę dzisiaj testował je tabletkami, czyli paliwem stałym. I w sumie jeszcze na żadnej tej kuchence nie stosowałem nigdy paliwa stałego, szczerze się przyznam, chyba że na kuchence small, która w sumie <laughs> tylko jest na paliwo stałe i jest świetna. Oczywiście mam tutaj jeszcze kilka bajerów od Pirana, które oczywiście używałem i dobrze wiecie. Jest na przykład jak uchwyt na trójnóg razem z łańcuszkiem, z tym haczykiem i nawet z kanką, którą też możecie kupić na sklepie u Pirana. Oczywiście link do sklepu macie pod filmem. Dobra, ale przechodząc do kuchenki i dalszych zmiany, to tutaj zmiana rusztu była bardzo prosta. Wyciągało się tą jedną blachę i wkładało się wyżej, aby można było palić tabletkami samymi. Jednak ten wąski ruszt powodował to, że mogliśmy tylko na tym wąskim ruszcie położyć tam, nie wiem, może 2-3 tabletki, te większe by weszły. I tak to wyglądało. Tutaj trzeba rozebrać kuchenkę, aby przełożyć ten ruszt wyżej. On jest pełen. I w sumie myślimy, kurde, teraz weź przekładaj i w ogóle. Nie, jest to naprawdę bardzo proste do zrobienia i zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Do przełożenia rusztu naprawdę wystarczy niewiele. Wystarczy zdjąć tylko... Dobrze to robię? Dobrze. Wystarczy zdjąć tylko przednią część, delikatnie rozsunąć boki i z powrotem włożyć. I tą przednią część z powrotem trzeba zamknąć. Oczywiście robię to nieudacznie, bo robię to od góry. Teraz założę sobie ruszt i dodam kostki paliwa. U Pirana w sklepie znajdują się już mniejsze, większe i średnie kostki paliwa. Ja sobie dzisiaj na bogato zrobię. Dam sobie 3 małe i jedną dużą. Nie no, przesadzam, że to się na jednej dużej zrobi. Ale dobra, dam sobie dwie małe i jedną dużą kostkę. I założę ten ruszt stały. Ten ruszt stały jest naprawdę bardzo fajny, bo także bardzo mocno wzmacnia tą konstrukcję. Na tym można stanąć. To Wam, o, mogę pokazać, że normalnie sobie stoję na tej kuchence i się nic nie stanie, bo 73 kilo. Także tak to wygląda. No ale teraz trzeba to oczywiście rozpalić. Niestety tabletki krzesiwem bardzo źle się odpalają, więc tutaj trzeba użyć Zapalniczki lub zapałek. Ja mam fajne zapałki, właśnie sztormowe od Pirana, które też możecie kupić u niego w sklepie. Także Piran ma już <laughs> full service z tymi rzeczami. Nie musicie osobno dokupować tabletek, ani takich rzeczy. Gdzieś latać od sklepu do sklepu. Wszystko możecie po prostu kupić w jednym sklepie u Pirana. Dobra, ja sobie dzisiaj, jak już mówiłem, palą się, palą. Dzisiaj piłem dużo kawy, a więc raczej sobie skorzystam z herbatki. A, jeszcze chciałem się pochwalić moim przybornikiem na przyprawy. Taki sobie ze skóry zrobiłem. Oczywiście wiem, że można kupić na necie. Wiem, że jest dużo tych, jak ja mówię, skórorobów, którzy robią takie rzeczy, ale ja postanowiłem sobie zrobić sam słoiczki z Chińczyka za 2 zł z jakimiś kulkami były. Oczyściłem, mam pieprz, sól, paprykę i jakieś tam ziarenka smaku. Także teraz nawet mam przyprawy. Jestem przygotowany. I w bezpieczny sposób w środku, w pomieszczeniu można z takich tabletek korzystać. Oczywiście pomieszczenie musi być wentylowane. Mój garaż taki jest, jest wentylowany. Poza tym drzwi są uchylone. A z drugiej strony jest wywietrznik, bo te tabletki no, są chemiczne, jakby nie patrzeć, są z jakichś tam składników, nie znam składu dokładnego pochodzenia.
Tak więc tylko jeżeli w pomieszczeniach, to wentylowanych i w taki sposób, bo ta kuchenka w tym momencie nam się w żaden sposób nie nagrzewa. Wręcz powiedziałbym, że jest zimna. Zimna jak lód. I jest bezpieczna, możemy ją postawić praktycznie na każdej powierzchni, choć no nie radzę, no wolę robić to, wolę, abyście robili to w jakiś bardziej mądrzejszy sposób. Nie rozpalali tego w domu na przykład, co nie? Tak, <laughs> także taka moja rada, ale jeżeli chodzi o kuchenkę, no to możemy sobie wszędzie. Nic, żaden płomień ani nic nie poleci nam na dół, ponieważ ta blacha wewnątrz jest pełna i nic tam nam na dół nie przeleci, żaden żar, żaden ogień z tej tabletki, więc jest to bardzo bezpieczne. Możemy to robić w pomieszczeniach, ale możemy to robić na przykład miejsce do biwakowania, ale nie wolno palić ognia. I nie wolno palić ognia bezpośredniego, otwartego. Myślę, że taka tabletka na takiej kuchence nie przeszkodzi i nie spowoduje tego, że będzie to zagrożenie pożarowe. Oczywiście w porach suchych, jak latem, wiosną czy jesienią, a naprawdę są pory suche i jest jakieś tam zagrożenie pożarowe w lesie, no to nawet takie coś jest zagrożeniem. Każda iskra może być zagrożeniem spowodowania pożaru w lesie, dlatego odradzam jak najbardziej korzystania, ale tak normalnie, w normalnych porach, mądrze, przemyślanie, bezpiecznie można korzystać z takiego czegoś. I wiem, że raczej żaden mandat nie powinien nam grozić za takie coś, ale to zależy od leśniczego. Herbata się robi bardzo szybko, a ja jeszcze chciałem Wam powiedzieć o tym całym moim zestawie, który tu posiadam od Pirana. Oczywiście nie jest to wszystko. Miałem jeszcze jedną kuchenkę, którą naprawdę żałuję, że oddałem, a oddałem ją jednemu z moich przyjaciół, który miał ją z niej korzystać i używać na filmach. Po miesiącu zamknął kanał i znikł. I razem z kuchenką, więc żałuję, że ją przekazałem naprawdę, bo to unikat, który nie jest produkowany i ja taką straciłem. A jak widzicie, taka była mi, ona nie pasowała, faktycznie na paliwo jakieś stałe, no to ona mogłaby być świetna. Jeżeli chodzi o palenie w niej opałem mieszanym, to nie było jakieś to perfekcyjne i mądre i fajne rozwiązanie. Może na paliwo stałe bardziej. Taki komplet od Pirana, herbata już zagotowana. Teraz będą się te tabletki tydzień palić. Tak, tu jedna tabletka i myślę, że to nawet ta... O jest.
Herbatę to jeszcze sobie wrzucę, niech się moczy. A więc jeżeli ktoś, oczywiście teraz najbardziej uniwersalną kuchenką u Pirana jest kuchenka Small. Jest mała, lekka, przenośna. Dodatkowo można sobie dokupić osobno do niej ten ruszt. Chyba że już jest w zestawie, tego nie jestem świadomy. To jeszcze można dokupić, bo to też świetna sprawa. Jak widzicie, kubek tutaj by wpadł sobie śmiało do środka, a tak sobie stoi i taki kubek możemy sobie podgrzewać jak najbardziej. Czy tam coś innego. Więc kuchenka, nie small, a scout, przepraszam. Scout właśnie jest kuchenką uniwersalną i taką teraz najbardziej chyba na topie, jeżeli chodzi o te wszystkie kuchenki, no bo jest najmniejsza, ale jeżeli ktoś lubi dużo mieć miejsca, lubi mieć duży ogień, lubi robić dużo jedzenia w dużych naczyniach lub po prostu ma dużą rodzinę albo dużą grupę znajomych, to kuchenka Magnum jak najbardziej przeze mnie jest polecana. A jeszcze tym bardziej z tego względu, że jest ta druga wersja, która ma tylko jeden ruszt, nie podwójny tak jak tutaj, która jest stabilna, mocna, wytrzymała i można sobie robić w taki właśnie na przykład sposób, niekoniecznie paląc drewnem. Ja dzisiaj w sumie oprócz relaksowania się w garażu, <laughs> choć to dziwnie brzmi, i chwalenia się sprzętem, <laughs> jaki mam, a mam i lubię się chwalić, bo mam fajny sprzęt i bardzo dobry. I tak naprawdę jako prawdziwy fan bytowania leśnego, chyba jak każdy z nas uwielbiam najbardziej palić ognisko. Jednak takie kuchenki w sytuacjach, gdzie nie można korzystać z ogniska albo jest za duże ryzyko, by rozpalać bezpośrednio ognisko, takie kuchenki ratują sytuację. Mamy ogień, z którego możemy korzystać, który tak bardzo lubimy, ale w zamkniętym pomieszczeniu i w zamkniętej puszce, w której możemy sobie gotować, smażyć, ogrzać się i tak dalej, i tak dalej. Także jak najbardziej oczywiście jest to reklama. Ktoś powie, że to nie jest reklama. Jest to reklama jak najbardziej, bo lubię reklamować coś, co jest dobre, co nie? Herbatę mam dobrą. Ale jeszcze chciałem się pochwalić, że <laughs> pomalowałem piec. Pomalowałem piec farbą żaroodporną. Pomalowałem piec, oczywiście go uprzednio wyczyściłem ze starej farby i odtłuściłem tą farbę, znaczy ten piec został pomalowany farbą Właśnie na wysoką temperaturę. I teraz, żeby ta farba się utwardziła, trzeba ją wypalić, trzeba ją rozgrzać. Tak to właśnie wygląda. I takie wypalanie właśnie tej farby, aby się utwardziła ta farba, to takie coś trzeba będzie wykonać, więc jak najbardziej już w najbliższym, jakiś tam, no może nie najbliższym odcinku, ale w najbliższym czasie będę starał się, aby wyjść gdzieś z tym piecem, by móc wypalić tę farbę, aby ona się utwardziła, była mocna i już więcej nie odchodziła od farby i wytrzymywała wysokie temperatury, które będę w tym piecyku próbował osiągać. Grzejąc się w namiocie oczywiście z pałatek, ale też będę chciał spróbować to zrobić w innym miejscu, w inny sposób. Mam fajny plan i zobaczymy, czy on mi wypali. To wszystko już niebawem w odcinkach, trochę budów, powrót do ziemianki, w której obserwacyjnej, w której będę chciał wykonać te ściany, podłogę. Mam dwie piły solidne, którymi będę operował, będę pracował, więc tak to będzie wyglądać. Jak na dzisiaj to wszystko. Taki odcinek z garażu. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia jak najszybciej. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.